Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z MudRunnera na moim kanale i dziś zajmiemy się oczywiście kolejnym wyzwaniem. I dziś operacja dźwigowa i użyj żurawia leśnego, aby zebrać i załadować kłody. Także rozpocznijmy to właśnie wyzwanie i to trochę będzie możliwe, że ciężkie wyzwanie. Właśnie musimy ładować, a ja zbyt często w tej grze nie ładowałem. Aha, miejsce docelowe, dobra. Zobaczymy, jak to też pójdzie. W sumie ładowałem chyba raz w życiu w tej grze, więc pojedź do wsi. Jesteśmy tutaj oczywiście we wsi naszej ładnej i mamy tutaj podjechać. No, zobaczymy, ile też ta misja nam zajmie. Czy to wyzwanie w sumie. Gdzie to jest to drzewo w sumie? Mamy niby cofnąć, a... Płot przestawimy komuś na 15 razy. Ale wyszło, dobra. Także myślę, że będzie ok, dobra. Tryb zaawansowany i teraz tak. No. Rozstaw podpory oczywiście. Czekajcie, musimy tryb zaawansowany wyłączyć i dać lekko do przodu oczywiście. Znaczy, no fajnie, że ten tylko o. Tak, rozstaw podpory i teraz tak o. Wysuń podporę oczywiście. Teraz tak. Żuraw, dobra. Dobra, gdzieś to tak wygląda. Czekajcie, o. Czekajcie, może o. O, dobra. Robimy, nie, czekajcie, tak, o. Boki. Nie, to jest to samo sterowanie, tak? No fajnie, tylko że ja bym chciał o. I teraz może zrobimy. Dobra, przeszło oczywiście.
Wiecie, ja tu muszę rozkminić, jak to działa. Wskaż kłodę, aby zobaczyć strefę. Możesz załadować o 4 więcej? Wiecie. No tylko, że problem w tym, że właśnie... O, kamerę mogę tu ruszać. Jedną kłodę mamy zabrać, tak? No i jak zwykle dadzą w takie miejsce, że... O, dobra. To jak teraz to... O, dobra, do dołu to będzie tak. Wiecie, trochę E do góry. Piątką puścimy oczywiście. Teraz jak to obrócić? R-ką, dobra. Słuchajcie, cyk. I oczywiście. I piąteczką spróbujemy to złapać. Teraz do góry, teraz to trzeba oczywiście podnieść. Aha, E do góry, dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, musimy oczywiście należy załadować o 4 więcej. No to nie mamy ewidentnie. A, tu było R, tak? R się obraca. R się obraca oczywiście. Może teraz puśćmy to. A, dobra. O 3 więcej należy załadować. No tak, tylko że ja bym chciał to puścić, nie pamiętam. Dobra.
Puść kłodę i kliknij przywróć, aby... Gdzie to jest przywróć? Dobra. A, bo tu mamy parę zebrać. Nie zapomnij złożyć. No. Wysuń i zabierzmy te. Nie jest to takie trudne, jak się wiadomo ogarnie, więc myślę, że będzie spokojnie. Spoko z tym. Dobra, myk, cofniemy sobie oczywiście dalej. Myślę, że będzie spoko. Dobra, oczywiście ja tu na parę razy, czyli najprawdopodobniej zanosi się na jeden z najdłuższych odcinków z wyzwań. Pewnie najdłuższy, bo tutaj też zobaczmy, że trochę ich jest do ładowania. Trzy miejsca trzeba zajechać oczywiście. Czyli rozstaw podpory, wysuń od razu. Nie, czekajcie, wysuwać może nie. Je rozstawmy. Żuraw od razu. Weźmiemy oczywiście. Teraz tak, weźmiemy myk. Oj, czekajcie, musimy złożyć. Oczywiście E do góry. Spokojnie, ja już tu zaraz ogarnę. Nie tak, nie rób. Żuraw. Mnie tu daj. Żurawia. Piątka, nie, czekajcie, jak to się tą kamerę zmieniało? O, tak o. Teraz oczywiście weźmiemy sobie tak. Piątką otworzymy. I piątką złapiemy drzewo. Teraz W, E do góry, oczywiście. Cyk. Pierwsze primo musimy zrobić oczywiście tak. Dobra. I oczywiście zrobimy to tak. Teraz na dół. Mamy załadować o 3 punkty więcej. No wiem tylko, że o. O, było już. Dobra, i teraz mamy zrobić przywróć oczywiście. A, podpory. Podpory, żebyśmy nie zapomnieli. Jedziemy dalej. Czy coś tu jeszcze było? Wydaje mi się, że nie. Teraz tam. I trochę drzewa dzisiaj pozbieramy. Mam nadzieję, że to drzewo tutaj nie ma jakby prawa wypaść. Bo jeśli by miało prawo wypaść, to by była trochę lipa. Widzicie, trochę dłuższe wyzwanie, pozbieramy sobie kłody.
Także no. Dobra. 9 minut tutaj już mamy, się tym wyzwaniem bawimy. Lubię też takie odcinki, w których muszę się trochę skupić nad pracą. Znaczy, zależy też w jakiej grze, no ale tutaj widzicie dzisiaj w MudRunnerze chyba są dwie kłody, tak teraz? Tak. Właśnie taka fajna robotka się znalazła i myślę, że będzie ona bardzo, bardzo gites. Także dobra, rozstaw od razu nie, muszę, ajajaj. Ustaw, teraz możemy wysunąć podporę oczywiście. Żuraw. Bo zaraz się nam spierdzieli oczywiście. Wiecie, czy mi się wydaje, czy ja będę musiał poprawić oczywiście tutaj naszą piątką. Złapmy oczywiście. Ajajaj. Znaczy teraz może byśmy mogli obniżyć to. Ajajaj, teraz... A, czekajcie, to było pod E czy pod Q? Jak nie mogę? Ajajaj. Właśnie widzicie, co tu się dzieje dzisiaj. Problemy Najmana mogą być. Bo źle też tą jakby kłodę założyłem, więc sam sobie jestem trochę winien. I proszę mi ją puścić. No to ja wiem, że trzeba. Tak o, teraz może zrobimy myk do góry. Bierzemy dalej. Czy dwie naraz możemy złapać? Tutaj chyba też jest taki bardziej test. Wydaje mi się, że no, więc dobra, myk. Kół opuścimy. Teraz tak. Musimy obrócić oczywiście. Dałbym. Czy to zaawansowane możemy? Nie, musimy je mieć rozłożone. Właśnie one nam tu będą trochę przeszkadzać. Aj, no właśnie z tą kamerą Spintiresa to mam zawsze problem. Aha, żuraw może kliknijmy sobie.
Dobra, myk, podniesiemy oczywiście. Cyk. Dobra. Jeśli to trzeba też... Oj, może nie tak. Obróćmy. Spintires oczywiście od nas tego wymaga. No, dalej. Zróbmy to tak. Się wydaje, czy tam kierowca tam kierownicą kręci tam, o. Tak o, dobra. Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No, oczywiście Piotr teraz ma ewidentnie problem z kłodami. Wiecie, bo teraz już się sam pogubiłem ze sterowaniem. O, o, o. Tym to się dawało. Do siebie teraz. Musimy dać oczywiście w bok. Teraz w dół. Teraz. Nie tak, tylko tak miało być. Oj. Czekajcie. O Boże, tutaj będziemy pierdzielenia. Nam zajmie. O, o, o. O, i jeszcze ta jedna by się mogła przydać, żeby złapało. No ej! Już było. Oczywiście MudRunner. Pozdrawiam MudRunnera. O, o. No. Słuchajcie, musimy tym ruszyć. Dobra, tu przy tym to są już problemy i to takie ewidentne. Przy tej misji widzę. Obawiałem się jej. Nie mówię, że nie. Dobra.
Teraz no, proszę mnie tu złapać. Zobaczcie. Jest gites. Zaawansowane i teraz gdzieś my mamy to zawieźć, tak? Miejsce docelowe. Jeszcze mnie proszę, żebym nie musiał tego rozładowywać. I abym się nigdzie nie wywalił, bo bym się hopę załamał. 16 minut odcinka za nami, a ja bym się gdzieś wydupcył. Byłoby źle. Jak widzicie, lecimy no. O Boże. Jak tu mieli. Tu to chyba je podpucha. Pierdzielisz. To mnie się nie wywróć. Ja żem tak, wiecie, tak dla beki to powiedział, ale teraz żem się obsrał i... Złap mi tego dzieła. Wyciągnie mnie, dobra, jest gites. I będzie gites, dobra, o. Powinno być przynajmniej. Jest zrobione to wyzwanie, że myślę, widzicie, 16 minut tam to zajęło. Także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych odcinków z tej serii, jak i z innych. Także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.